Debiutujący w rozgrywkach Polskiej Ligi Boksu, ale zawodnik, który w swojej karierze zdobywał medale Mistrzostw Polski w boksie olimpijskim. Panie i panowie, Marcin Piejek! Marcin Piejek, Pomorzanin Boxing Team, to narożnik czerwony. Jego rywalem w narożniku niebieskim będzie reprezentujący Imperium Boxing Wałbrzych zawodnik pochodzący z Chojny, którego pierwszym trenerem jest Jarosław Przygoda. W Polskiej Lidze Boksu stoczył dziesięć pojedynków, trzy wygrane, siedem porażek, ma dwadzieścia dwa lata. Panie i panowie, Dawid Tkacz! Dawid Tkacz, Imperium Boxing Wałbrzych, narożnik niebieski. Tę walkę na kartach punktowych oceniać będą Dariusz Piruta, Piotr Wojcieszak i Filip Stefański. Przypominam, sędzią głównym tego meczu jest pan Mieczysław Skropała. Delegatem sportowym Jarosław Rdzewski.
Trzy walki już tylko pozostały. Wciąż nierozstrzygnięty jest ten mecz i to nas cieszy, bo takie scenariusze lubimy najbardziej. Teraz dywizja do osiemdziesięciu pięciu kilogramów. Debiutant Marcin Piejek, a więc zawodnik gospodarzy, zmierzy się z Dawidem Tkaczem, już zaprawionym w ligowych bojach. Piejek to oczywiście pięściarz z doświadczeniem z boksu olimpijskiego i zawodowego. Ostatnio był nieaktywny, no i teraz będzie czekał go ligowy debiut.
Runda pierwsza.
Piejek z czerwonymi rękawicami, Tkacz z rękawicami niebieskimi.
Tkacz przygotowuje już sobie uderzenie na górę. Trzy z kolei proste lewe na dół. Tak jest. I wyjście prawym na górę, ale tym razem jeszcze nogi zostały z tyłu.
No a na klasykę gatunku zapolował Piejek, a więc lewy, prawy, ciosy proste.
Tkacz robi ten lewy z krokiem w przód, taki wyrazisty, z przeniesieniem ciężaru na nogę lewą i teraz dołożył jeszcze prawy na korpus. Cały czas rywala przygotowuje, a tam będą zaraz ciosy na górę. Tak jak w tej chwili. No, bardzo ładnie sobie Tkacz podchodzi do tego pojedynku taktycznie. Duży spokój, to jest przyspieszenie ładne. No, dużo bardziej rozluźniono, szybciej wprowadził ręce w ruch.
No to też jest pokłosie tego doświadczenia. dziesięć ligowych walk ma na koncie Tkacz.
Ależ teraz minął się ten prawy. A wydaje mi się, że w ostatnim pojedynku komentowaliśmy go z Walterem w walce.
Z Walterem, tak, z Concordii Knurów.
Z Walterem.
Przegrał z Witalijem Walterem, ale no wiemy, że bracia Walterowie, ci zawodnicy z niemieckiej Bundesligi, no to jest wielkie wzmocnienie Concordii.
Tak, a bardzo niebezpieczny był tam Walter w tamtym pojedynku.
Ale pamiętasz, że odgryzał się nawet w tych skrajnie trudnych momentach Tkacz.
No właśnie, ale ma doświadczenie w walce z bardzo dynamicznym, wyższym rywalem stojącym wysoko. Podobnie jak dziś Piejek, tylko Piejek nie prezentuje takich e, walorów ofensywnych, jak prezentował Walter. No i zdecydowanie łatwiej sobie Tkacz z nim radzi. Naprawdę myślę, że tu jego przewaga będzie rosła, bo Piejek odczuwa te uderzenia.
No bardzo mądrze boksuje Tkacz, do tego ładnie składa te kombinacje, to się przyjemnie ogląda.
Bardzo szybko sobie otworzył ten pojedynek, złapał dystans tymi ciosami na korpus. Piejek nie ma na nich, na nie recepty.
No i miksuje płaszczyznę. Zaczyna od korpusu, kończy na głowę. Nie jest monotematyczny w ofensywie Tkacz. Na razie same superlatywy o pięściarzu z Wałbrzycha możemy opowiadać.
No właśnie, i to może też skończyć się bardzo niebezpiecznie dla Piejka, bo on może któregoś z tych ciosów na górę nie zauważyć. Bardzo nisko, bardzo ładnie pod ręce mu wchodzi Tkacz, a Piejek cały czas wyprostowany w tym półdystansie pozostaje. Ręce też są wysunięte do przodu i nisko. O, wreszcie ściągnął w brok.
I, i nogi już wolniejsze. Zaczyna od takiego pląsania lekkiego, a teraz już nieco bardziej skamieniała jest praca nóg Piejka. Świetna pierwsza runda Dawida Tkacza.
No nie wygląda to dobrze dla Piejka. Ta wydaje się, że przewaga Tkacza, jeśli on utrzyma koncentrację, jeśli będzie dobrze przygotowany do tej walki kondycyjnie, to ona będzie rosła.
No trudno byłoby być optymistą, patrząc na tę pierwszą rundę i na nadzieję ewentualne Marcina Piejka. No z drugiej strony oczywiście zawsze weźmiemy ten margines błędu w postaci też kategorii wagowej. No to już są poważni panowie, osiemdziesiąt pięć kilo.
No ale Marcin Piejek na razie nie prezentuje takiej dynamiki, która by pozwoliła wierzyć, że on nawet pojedynczym ciosem może e, ustrzelić tutaj rywala.
Pamiętamy, jaką dynamiką dysponował Walter, a jednak Tkacza nie posłał na deskę.
Runda druga.
No myślę, że musi robić to samo Dawid Tkacz. W jego przypadku jest sprawa prosta. Wszystko dobrze funkcjonowało w pierwszej rundzie. Ale od razu lewy sierp, a więc zaczyna od ostrej amunicji zawodnik z Wałbrzycha.
No musiał pokazać Piejkowi, że jeśli nawet ten będzie bardziej agresywny, to tutaj będzie zwrotka, czyli będą kontry.
Ale dużo miejsca jest w obronie Piejka, tak.
Ło! Teraz Piejek trafia bardzo dobrym prawym. Niespodziewanie, świetny, lewy prawy. Ta akcja, na którą zwróciłeś uwagę na samym początku pojedynku.
I od razu jakby zyskał taką pewność siebie Piejek. Coraz bliżej podchodzi do Tkacza. Ma nadzieję, że kolejne uderzenia mogą okazać się kłopotliwe dla młodszego rywala.
No tak, ale też zobaczymy, ile może Piejek przyjąć, bo przyjmuje też coraz więcej. O, tak jak w tej chwili, to minęło tak naprawdę o centymetry szczękę.
No to jest taki spacerek po polu minowym, który uskutecznia Piejek, ale ten prawy z dołu znowu niebezpieczny.
I to był też świetny pomysł, bo w momencie, kiedy Tkacz obniżał pozycję.
Czuć tutaj taką wybuch, wybuchowość unoszącą się w ringu. Sporo się może wydarzyć. Rzuca lewy sierp Piejek. Tkacz znowu się zagapił. To są kolejne świetne momenty pięściarza z Torunia. Jeszcze jeden prawy, ale odpowiedź prawym.
O! I ponowienie Tkacza od razu chciał poszukać szansy. Sprawdził, jak zniósł ten cios Piejek, a Piejek znosi to nadspodziewanie dobrze. Przyjmuje, wydaje się, na sztywno, wchodzi na te uderzenia, ale nic sobie z nich nie robi.
Ale wrócił do gry Piejek w sposób imponujący.
<laughs>
Niepotrzebnie skazywaliśmy go tutaj na pożarcie, bo udowadnia, że pozostaje w walce na dobre, mimo tych mankamentów defensywnych.
Uuu, dobre, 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 dobre. Tkacz e, uspokoił na chwilę walkę.
A, te wskoki z kombinacją lewy-prawy, one są świetne, Piejka. Tkacz go uspokaja lewym na dół, a potem strzela prawym na górę, ale to spływa kompletnie po Piejku.
No właśnie nie wiem, czy teraz akurat, bo ten prawy był chyba najbardziej niebezpieczny. Stanął na chwilę Piejek, zobacz, pierwszy raz wycofał się do defensywy od dłuższego czasu.
Ale tamte uderzenie siłą rzeczy nie będzie liczone przez sędziów, bo było nasadą. Zresztą już trzy ciosy nasadami zadał Tkacz w drugiej rundzie. Świetne drugie starcie, takie trochę niespodziewane, ale dla widowiska doskonała to jest wiadomość.
Piejek trochę chwiejnym krokiem idzie do narożnika. Nie wiem, czy ze zmęczenia, czy po ciosach, natomiast jak on wychodzi już na środek ringu, to wszystko wraca do normy. On łapie pozycję bokserską i w samej pozycji bokserskiej chodzi zdecydowanie lepiej niż na spacerze.
Wszystkie problemy mijają, jak już wie, że zaczynamy kolejną rundę. No i naprawdę niespodziewanie zrobił nam się kawał walki.
Dziś chyba taki klimat w Toruniu, że nie wypada e, źle wypaść.
No skoro w Toruniu, no nasuwa mi się konfrontacja słowna, no ja pierniczę, no bo jesteśmy w mieście pierników i tutaj się cały czas dużo dzieje. Ale Piejek udowadnia, że nie jest starym piernikiem, bo naprawdę wrócił do tej rywalizacji w świetnym stylu. Będzie jeszcze wytarcie narożników, to oczywiście znamy. I trzecia finałowa runda, być może decydująca o obliczu punktacji tej walki. A przypominamy, w meczu jest sześć do sześciu. Cały czas ta nić rywalizacji jest niezwykle napięta. Tkacz wraca do lewego prostego. Piejek chce półdystansowej bitki.
Uff. Ależ dwa ciosy na korpus Tkacza. Bardzo ładnie, w takim latynoskim stylu rozpuścił te ręce Tkacz.
Piejek wygląda na faceta, który może zaryzykować wiele w trzeciej rundzie, żeby sprawić niespodziankę.
No ale też jest coraz wolniejszy już i Tkacz nadąża. Przynajmniej na początku trzeciego starcia, kiedy jeszcze ma siły i kiedy poddychał e, tą minutę. On też inwestował, pamiętaj, cały czas w ciosy na korpus. E, I czy one przyniosą e, tutaj efekt? Myślę, że tak.
Momentami jest za blisko Piejek i nie może zrobić tego charakterystycznego wskoku z akcją lewy prosty, prawy prosty. Dwa ciosy Tkacza na dół, odpowiedź Piejka na górę. Teraz dobrze zareagował Piejek defensywnie. O!
O, ho, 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 świetnie. Tkacz wreszcie i teraz wyprzedza lewym prostym, wybija z równowagi, ale nieustępliwość Piejka jest jego największym atutem. Teraz wrócił do lewego prostego Tkacz i ten lewy prosty, jakby był bity konsekwentnie, to ułatwiłby mu walkę.
Ale zmęczony jest naprawdę Piejek. On już w pewnym momencie mechanicznie bije te ciosy. Trochę tak na zasadzie pamięci mięśniowej, a nie takiej pełnej świadomości tego, co chce wykonać.
Teraz Tkacz dążył do klinczu, odkleił się Piejek jednym, drugim lewym sierpem. Teraz znajduje jakby metodę w lewym sierpowym przede wszystkim Piejek na to, by powstrzymywać Tkacza.
Bardzo dobra końcówka Piejka.
Ależ wojna z odwrotnej pozycji Piejek strzelił lewym i znowu trafił. No niesamowity jest comeback tego pięściarza.
A teraz Tkacz prawym i znowu zwrócenie uwagi przez sędziego.
Prawy na prawy, jak w westernie obaj panowie strzelają.
Tylko niżej ręce ma <laughs> Piejek.
No bo to jest taki kowboj pełną gębą.
No i znowu lewy prosty Tkacza. I teraz Tkacz powinien trochę przyspieszyć. On miał dobry początek tej trzeciej rundy. Potrzebuje też końcówki.
Obaj mieli swoje momenty, zrywa się z tymi ciosami Piejek, tańczy między uderzeniami Tkacz i trafia prawym.
O!
Koniec tej walki, ależ było emocji, dramaturgii, zmienności.
<laughs>
Wielkie brawa.
No jednak moim zdaniem tą końcówką i początkiem uratował zwycięstwo Tkacz.
Panie i panowie, czekamy na karty punktowe wspólnota sędziego głównego drugiego meczu jedenastej kolejki Polskiej Ligi Boksu Mieczysława Skrobały i poznamy zwycięzcę walki numer siedem drugiego meczu jedenastej kolejki Polskiej Ligi Boksu, które będą oglądały oczywiście gospodarze Pomorzanin Boxing Team Toruń drużyna gości
Był taki bardziej precyzyjny w tych ciosach. Przede wszystkim trafiał częściej. Był szybszy, no ale na, na uwagę zasługuje po pierwsze ambicja Piejka, a po drugie jego pomysł na walkę, jego taki spokój. On miał w repertuarze akcję lewy prawy i doskonale wybierał momenty, żeby ten lewy prawy włożyć rywalowi.
No i jeszcze na tym zmęczeniu, jak zmienił pozycję na odwrotną, uderzył lewym, trochę tak jak swego czasu Gołota potrafił właśnie zmienić pozycję na Mańkuta, tak McBride'a przecież zaskakiwał.
Panie i panowie, w walce numer siedem w kategorii wagowej osiemdziesiąt pięć kilogramów drugiego meczu jedenastej kolejki Polskiej Ligi Boksu sędziowie punktowi byli zgodni i cała trójka wskazała, że jednogłośnym zwycięzcą tego pojedynku zostaje Dawid Tkacz!
I Dawid Tkacz wygrywa jednogłośnie z Marcinem Piejkiem. Prowadzi Imperium osiem do sześciu.